Oj, strzelaj prędzej, strzela! Jest!
Kronika sportowa.
Dziś w programie polscy tenisiści remisują ze Szwajcarami w United Cup.
To jest dla nich wielkie doświadczenie. Taki występ może im dużo dać.
Marek Goczał liderem rajdu Dakar.
To był jeden z tych dłuższych dni i odcinków dakarowych, co mieszają całą stawką.
A turniej czterech skoczni już na półmetku.
Mimo wszystko cieszę się z tego, że nawet przy popełnianiu jakichś drobnych błędów jestem w stanie walczyć o, o te czołowe lokaty.
W programie również rozmowa z Markiem Papszunem, który odpowie na pytanie, czy chciałby zostać selekcjonerem piłkarskiej reprezentacji Polski. Filip Jastrzębski, zapraszam.
Kronika sportowa.
Polscy tenisiści biorą udział w nowych rozgrywkach United Cup. Nasza drużyna zaczęła od zwycięstwa nad Kazachstanem i walczy o awans do fazy pucharowej. Po pierwszym dniu meczu ze Szwajcarią jest remis. O szczegółach Piotr Dąbrowski.
Tenisowa reprezentacja Polski remisuje jeden do jednego ze Szwajcarią po pierwszym dniu rywalizacji w grupie B United Cup. W pierwszym spotkaniu dnia niełatwą przeprawę z dwunastą tenisistką świata Belindą Bencic miała liderka światowych list Iga Świątek. Dwudziestojednolatka musiała wspiąć się na wyżyny swoich umiejętności, ale w najważniejszych momentach udowodniła swoją wyższość w poniedziałkowym spotkaniu. Iga była w stanie znaleźć rozwiązanie nawet z najtrudniejszych sytuacji, a Szwajcarka, choć pokazywała niezwykle różnorodny tenis, długimi momentami mogła przecierać oczy ze zdumienia, patrząc, jak dobrze z jej mocnymi uderzeniami radzi sobie Świątek. Zwycięstwo w tej wymianie ciosów odniosła warszawianka, wygrywając sześć trzy i siedem do sześciu. Później na kort w Brisbane wyszedł Daniel Michalski, który o swoją premierową wygraną w United Cup walczył z Markiem Andreą Hesslerem. Utalentowany Polak miał swoje okazje, jednak należy powiedzieć, że Szwajcar tego dnia nie popełniał zbyt wielu błędów i prezentował równy, wysoki poziom przez całe spotkanie. Daniel z kolei długimi momentami grał ładny, ofensywny tenis, jednak nie wystarczyło to na dużo wyżej klasyfikowanego rywala, który zwyciężył sześć trzy, sześć dwa. Jak zauważa były tenisista Dawid Olejniczak, doświadczenie zdobyte w tym spotkaniu przez Michalskiego zaprocentuje w przyszłości.
Widać, że też próbuje grać ofensywniej, próbuje zmieniać niektóre rzeczy w swoim tenisie. Na razie oczywiście na, chociażby na Hüslera to jest za mało, ale takie mecze, takie występy Michalskiemu bardzo potrzebne i może być tak, że, że z tych porażek dużo więcej wyciągnie na przyszłość niż by zagrał, nie wiem, dwadzieścia meczów w Challengerach czy Futuresach. Dla kogoś, kto jest w trzeciej setce rankingu, zresztą tak samo jak Kacper Żuk, to jest dla nich wielkie doświadczenie. Tak samo jak, nie wiem, dla Weroniki Falkowskiej, która też jest w drużynie, która jest na dorobku. Iga Świątek, Hubert Hurkacz, Łukasz Kubot czy Alicja Rosolska, dla nich to już jest jakby inny etap kariery. Dla Michalskiego, dla Żuka, dla Falkowskiej taki występ, czy nawet to, że będą przebywali w gronie drużyny niekoniecznie grając, może im dużo dać.
Jutro natomiast kibiców czeka wielka tenisowa uczta, bowiem najlepszy polski tenisista Hubert Hurkacz około siódmej trzydzieści czasu polskiego zmierzy się z wybitnym Szwajcarem Stanem Wawrinką. Jak zauważa kapitan reprezentacji Polski w Pucharze Davisa Mariusz Fürstenberg, będzie to bardzo interesujące spotkanie.
Jest to absolutny wzór na przykład do jednoręcznego backhandu, jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy na świecie. Fajnie Wawrinkę poglądać, tym bardziej, że teraz on jest na tym etapie, cieszy się tenisem. Wiadomo, że jest starszy, troszeczkę wolniejszy, mniej wytrzymały i w kontekście wielkiego szlema może to być jakiś problem dla niego, ale w kontekście United Cup, aby zagrać kilka świetnych meczów krótkich, jest absolutnie, jego wiek nie będzie przeszkodą, a wręcz przeciwnie. Teraz jest na etapie właśnie cieszenia się tenisem, uśmiecha się na korcie, co u niego było to bardzo <laughs> rzadkie kiedyś, więc widać, że teraz czerpie energię z tej, z tej baterii, więc to będzie ciężki mecz.
W drugim wtorkowym spotkaniu Magda Linette stanie naprzeciw nieco tylko wyżej notowanej Jill Teichmann.
I jeszcze jedna tenisowa informacja. Iga Świątek niezmiennie prowadzi w światowym rankingu. Dla Polki to już czterdziesty z rzędu tydzień na czele. Świątek wyraźnie wyprzedza Tunezyjkę Ons Jabeur i Amerykankę Jessica Pegulę. W pierwszej setce jest również Magda Linette na czterdziestym ósmym miejscu. Z tenisowych kortów przenosimy się na bezdroża Arabii Saudyjskiej. Głos ma Sylwia Urban.
W rajdzie Dakar rządzi rodzina Goczałów i Energylandia Team. Gdy nie wygrywa syn Eryk, tak jak wczoraj, zastępuje go ojciec Marek. Dziś na trasie drugiego, niezwykle wymagającego etapu Marek Goczał i jego pilot Maciej Marton odnieśli bezapelacyjne zwycięstwo w klasie T cztery, czyli w lekkich pojazdach side by side. W swoim Kanamie Mavericku Turbo prawie o dziewięć i pół minuty wyprzedzili drugą załogę Argentyńczyków Gonzalesa i Rinaldiego. Na mecie Marek Goczał był bardzo szczęśliwy, bo łatwo dziś nie było.
To był bardzo długi dzień dzisiaj, to był jeden z tych dłuższych dni i odcinków dakarowych, co mieszają całą stawką do góry na dół. Także my jesteśmy już na obozie. Bardzo długo cięliśmy się z Lupim o każdą sekundę. On mnie wyprzedzał, ja jego, on koło, ja koło. Złapaliśmy tylko jedno koło właśnie jak ścigaliśmy się z Lupim, ale wiedziałem, że to się tak skończy. I myślałem właśnie, kto wcześniej <laughs> chyci koło, no ale ani on nie odpuścił, ani ja, no i my byliśmy tymi szczęśliwcami, że chyciliśmy koło. My w Maverickach nie mamy świateł, no i my spadliśmy już z jednej wydmy, bo było tak ciemno, że nie widziałem końca, bo naprawdę jest już o zmroku na wydmach jest bardzo trudno.
Po dzisiejszym triumfie Marek Goczał i Maciej Marton awansowali na pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej T cztery. Nieco gorzej pojechał na drugim etapie najmłodszy z Goczałów Eryk. Wraz z katalońskim pilotem Oriolem Meną zajął piąte miejsce i w generalce z pierwszego spadł na czwarte, ze stratą czternastu i pół minuty do ojca. Natomiast jeszcze słabiej poradził dziś sobie wujek Michał Goczał, którego pilot Szymon Gospodarczyk tak mówił o problemach na trasie.
Bardzo, bardzo ciężki etap za nami, to naprawdę można nazwać piekłem Dakaru. Ruszyliśmy rano do czterystutrzydziestokilometrowego odcinka. Już na czterdziestym kilometrze musieliśmy wymieniać pierwszego kapcia.
Okazało się, że są dwa, więc wymieniliśmy dwa koła, pojechaliśmy dalej. Auto nam strasznie chodziło cały czas poślizgami, non-stop nie mogliśmy jakby opanować, cały czas wydawało nam się, że mamy kapcia z tyłu. Okazało się, że rozkręcił się drążek kierowniczy, który jest z tyłu, jeden z trzech drążków i przez to auto cały czas szło po ślizgu, przez to łapało kapcie. Także po tankowaniu musieliśmy się zatrzymać, dokręcić to wszystko. No i tak podróżowaliśmy. No było dzisiaj bardzo ciężko. Były tak wielkie kamienie, tak ostre. Miejscami jechaliśmy trzydzieści czterdzieści na godzinę i to tak przez dwieście kilometrów. A mimo to było ciężko to ukończyć. Ostatnie czterdzieści kilometrów jechaliśmy w pełnej ciemności. Nawigowanie na wydmach w czymś takim to jest naprawdę arcytrudna rzecz. Także cieszę się, że tu jesteśmy. No to był naprawdę najtrudniejszy etap, jaki kiedykolwiek jechałem w Arabii Saudyjskiej. Także jestem bardzo zmęczony, nie działa tutaj internet, także nawet nie wiem, które zajęliśmy miejsce.
To ja już wyjaśniam. Dwunaste na drugim etapie i w klasyfikacji generalnej są na piątym. Wielkiego pecha miał dzisiaj nasz jedyny motocyklista Maciej Giemza, który na początku odcinka specjalnego wywrócił się i uszkodził bark, a ta kontuzja wyeliminowała go z dalszej jazdy w rajdzie. Etap wśród motocyklistów wygrał Amerykanin Mason Klein i został nowym liderem. W rywalizacji kierowców kładów ósmy był dziś Kamil Wiśniewski.
Było bardzo dużo kamieni, ciężko się jechało, bardzo ucierpiał kład, opony. Dzisiaj się dużo działo. Taki konkretny dzień dakarowy można było powiedzieć. Ja w sumie tak naprawdę czuję się dobrze. Mam problem delikatny z bicepsem, delikatnie go naciągnąłem, a tak poza tym wszystko ok.
Etap wygrał Francuz Alexandre Giroud, który prowadzi też w rajdzie. Kamil Wiśniewski jest siódmy. W załogach samochodowych zwycięzcą drugiego etapu zostali Katarczyk Nasser Al-Attiyah i Francuz Mathieu Baumel, ale liderami pozostali Hiszpanie Carlos Sainz i Lucas Cruz. Niestety złe wiadomości dotyczą Jakuba Przygońskiego i Armanda Monleona. Dziś polsko-hiszpańska załoga prototypowego Mini straciła ponad sześć godzin i zajęła pięćdziesiąte piąte miejsce, spadając w klasyfikacji generalnej na sto dziewiętnaste. Ale do końca rajdu jest jeszcze daleko, a cuda się zdarzają. W ciężarówkach wygrał Czech Loprais, drugi był Holender Janus van Kasteren z polskim mechanikiem pokładowym Darkiem Rodewaldem. Piętnaste miejsce zajął Czech Tomasz Wratny z polskim pilotem Bartłomiejem Bobą. W rajdzie prowadzi Loprais przed Van Kasterenem. Wratny jest szesnasty. Jutro trzeci etap z Alula do Hail z prawie czterystupięćdziesięciokilometrowym odcinkiem specjalnym.
A rajd Dakar potrwa do piętnastego stycznia.
Kronika sportowa.
W której pora na zimę. Za nami dwa konkursy turnieju czterech skoczni, w którym bardzo dobrze radzą sobie polscy skoczkowie narciarscy.
O sytuacji na półmetku tej słynnej imprezy Andrzej Grabowski.
Dawid Kubacki może w tym turnieju nie wygrywa, ale wciąż jest w czołówce. I w Oberstdorfie, i wczoraj w Garmisch-Partenkirchen na podium. Od prawie miesiąca nie spadł z tego pucharowego podium, więc nawet gdy nie wszystko wychodzi idealnie, nie ma co narzekać.
Mimo wszystko cieszę się z tego, że nawet przy popełnianiu jakichś drobnych błędów jestem w stanie walczyć o, o te czołowe lokaty i jestem przekonany, że te błędy będę w stanie w miarę bezboleśnie i szybko poprawić i, i wtedy te skoki nabiorą już innej jakości.
Wciąż w grze też Piotr Żyła, choć wczorajszy drugi skok, który zepchnął go na szóste miejsce, rywalizację o zwycięstwo utrudnia.
Nowy rok się zaczął, mam nadzieję, no bardzo dobrze się za, do mnie zaczął.
Mówił Żyła w T V P Sport.
Tak jakby znowu gdzieś tam te skoki na fajnym poziomie, można powiedzieć, może ten drugi nie, nie jakiś najwyższy, ale, ale ogólnie, ogólnie okej. Także fajnie, no.
A imponuje niezmiennie Halvor Egner Granerud. Norweg jest w takiej formie, że wczoraj w serii próbnej musiał niemal desperacko skracać skoka i tak pofrunął sto czterdzieści jeden i pół metra. Oba turniejowe konkursy wygrał dość spokojnie, odróżniając się nie tylko skokami, ale i barwną osobowością. Bez fałszywej skromności i świadomy swojej wartości. Po tym próbnym, dalekim skoku powiedział: wiem, że czasem trudno ustawić belkę, gdy ktoś tak skacze. Wczoraj błysnął też zapożyczoną od słynnego rodaka formą ekspresji. Tuż po skoku usiadł w pozycji jogina. Tak jak po strzelonych golach robi Erling Haaland. Po skoku mówił, że planował to już dwa lata temu, ale wtedy akurat nie wygrał. Wtedy też, będąc w świetnym położeniu, wszystko roztrwonił króciutkim pierwszym skokiem w Innsbrucku. W Innsbrucku, gdzie już wszyscy czekają na to, co przed nami. Na razie Granerud ma blisko piętnaście metrów przewagi nad drugim Dawidem Kubackim i dwadzieścia dwa metry nad trzecim Piotrem Żyłą. Granerud dwa lata temu w Innsbrucku turniej przegrał. Kubacki trzy lata temu w Innsbrucku drogę do wygranej sobie utorował.
Zawsze komfortowo jest mieć tą e, pozycję z przewagą, aczkolwiek z pozycji goniącego też potrafiłem sobie radzić nieraz w życiu, więc ja będę po prostu robił dalej swoje. Nie kalkuluję, nie przeliczam, bo to mi w niczym nie pomoże. Wiem, co mam robić na skoczni, tego się będę trzymał, a przy odrobinie szczęścia i, i swoim zaparciu będę po prostu walczył do samego końca.
Równy, choć jeszcze nie w pełni formy Kamil Stoch w klasyfikacji turnieju jest ósmy. Niezłe dni dwudziestego Pawła Wąska. Gorsze rutyniarza Stefana Huli i młodego Jana Habdasa, dla którego to turniejowy debiut. Ba, on w Pucharze Świata startował do tej pory tylko w Polsce. W Oberstdorfie zepsuł konkursowy skok, w Gapa do konkursu nawet się nie dostał. Niemcy za nami, czas na Austrię, Innsbruck. Jutro od jedenastej piętnaście treningi, od trzynastej trzydzieści kwalifikacje. Konkurs w środę.
Tyle o skokach, pora jeszcze na piłkę nożną. Niespodzianka w lidze angielskiej na inaugurację dziewiętnastej kolejki Premier League Brentford pokonał Liverpool trzy do jednego.
Bramki dla gospodarzy zdobyli Yoane Wissa i Bryan Mbeumo, a samobójcze trafienie dołożył obrońca The Reds Ibrahima Konate. Jedynego gola dla gości strzelił Olej Alex Oxlade-Chamberlain. W tabeli Premier League prowadzi Arsenal z wyraźną przewagą siedmiu punktów nad Manchester City oraz dziewięciu nad Newcastle United. Liverpool jest szósty, a tuż za nim plasuje się Brentford. W lidze francuskiej czwarte zwycięstwo z rzędu Olimpiku Marsylia. Tym razem pokonał na wyjeździe Montpellier dwa do jednego. Zespół z Marsylii zajmuje trzecie miejsce w tabeli. Liderem jest Paris Saint-Germain, który ma cztery punkty przewagi nad Lens, w którym występuje Przemysław Frankowski. A już teraz, zgodnie z zapowiedzią, kilka pytań do Marka Papszuna. Trener od ponad sześciu lat z sukcesami prowadzi piłkarzy Rakowa Częstochowa. Trudno więc się dziwić, że stał się poważnym kandydatem na stanowisko selekcjonera reprezentacji Polski. Trenera Papszuna poprosiłem o podsumowanie minionego roku.
Bardzo udany rok za nami. Ugruntowaliśmy taką mocną pozycję w polskiej piłce. Jesteśmy na przestrzeni roku zdecydowanie najlepiej punktującą drużyną. Zdobyliśmy Puchar Polski, zdobyliśmy wicemistrzostwo. Dobrze radziliśmy sobie w pucharach. Oczywiście nie weszliśmy do grupy, ale też w tym dwumeczu no, na pewno nie, nie byliśmy słabsi od Slavii, już takiej, takiej dość renomowanej drużyny. Więc ten rok bardzo, bardzo udany i zamykamy go z poczuciem takiej dobrze wykonanej pracy, ale też świadomością tego, że teraz ważny kolejny rok przed nami.
No właśnie, bo, bo presja i oczekiwania w Częstochowie, ale też w całej Polsce od pana i pańskiej drużyny coraz większe. Już teraz wicemistrzostwo chyba nikogo w Częstochowie nie zadowoli. No i też polscy kibice, kibice wszystkich polskich klubów oczekują od Rakowa awansu do fazy grupowej europejskiego pucharu. To już nie jest tak, że możecie, tylko już musicie?
Nie, oczywiście ja patrzę na to zupełnie inaczej, bo naturalnym jest, że się zdobywa dwa razy wicemistrzostwo, no to w kolejnym sezonie jakieś inne miejsce niż mistrzostwo no będzie budziło niedosyt. Natomiast zawsze trzeba mierzyć siły na, na zamiary. Ja dzisiaj patrząc realnie, no jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby to mistrzostwo zdobyć. Natomiast jeszcze siedemnaście kolejek i trzeba to w tych meczach udowodnić.
Mistrzostwa Świata w Katarze. Jest pan jednym z tych kibiców, którzy próbowali wszystkie sześćdziesiąt cztery mecze obejrzeć?
Nie no, ja nawet nie miałbym takich możliwości, żeby to robić, bo ja nie, nie jestem ekspertem od Mistrzostw Świata, tylko trenerem Rakowa i za to mi płacą i muszę też przede wszystkim koncentrować się na tych zadaniach. Oczywiście to był okres taki, gdzie trochę było wolnego, ale też było zgrupowanie i trzeba było to wszystko przygotowywać, ale nie tylko, bo, bo trener pracuje też nad innymi rzeczami, pracuję też z mediami, to co rozmawiamy i dużo takich jest czynności, które po prostu trzeba wykonać.
Nie chcę pana pytać o ocenę występu reprezentacji Polski oczywiście, natomiast chciałbym zapytać, ile może być pragmatyzmu, a ile stylu w grze na przykład reprezentacji narodowej? Bo czasami, gdy trenerzy spełniają te swoje założone zadania, to wtedy mamy pretensje do stylu. Jak się pojawia ten styl, to często nie realizuje się zadań. Pan ma taką odpowiedź, ile tego powinno, powinno w drużynie narodowej być?
Nie, nie mam, nie mam na to odpowiedzi, bo dla mnie gra się, żeby wygrać, jednocześnie musisz mieć swoją koncepcję i strategię, a w tym wszystkim są kibice, w tym wszystkim są emocje i piłka ma to generować, więc to wszystko trzeba połączyć.
Zdaniem większości, myślę, kibiców, Marek Papszun powinien objąć reprezentację Polski. Do pana takie słuchy dochodzą? Czy pan w ogóle się takimi głosami nie przejmuje? Czy jest przyjemnie, że, że może, może się pan poczuć wybrańcem narodu po Czesławie Michniewiczu?
Oczywiście, że dochodzą, no trudno, żeby, żeby nie doszło, bo to jest powszechne i, i na pewno to jest miłe i to jest takie docenienie pracy, jeżeli nawet za tym nic nie idzie, jakieś konkrety, to są tylko takie spekulacje dziennikarsko-eksperckie i na tym koniec, ale to pokazuje też, że moja praca jest doceniona i, i samo bycie wśród kandydatów na pewno, na pewno jest, jest miłe, ale jeszcze raz podkreślam, to tylko jest taki szum, szum medialny.
Ale gdyby pojawiła się konkretna propozycja, czy od razu by pan odrzucił, czy od razu by się zgodził, czy jednak to nie jest takie proste, kiedy, kiedy pojawia się no, propozycja życia, no każdy o tym marzy.
To na pewno prowadzenie reprezentacji narodowej to największy zaszczyt, natomiast ja się nad tym nie zastanawiałem, bo tutaj to jest tyle czynników jeszcze, które mogłyby to gdzieś zblokować, że, że nawet nie ma w tej chwili nad czym się zastanawiać. Nie zastanawiam się nad kwestiami, na które nie mam, nie mam specjalnie wpływu i one nie są w żaden sposób tematem żadnym w chwili obecnej, więc trudno powiedzieć, co by, co by było, gdyby było.
Pańskim zdaniem opcja polska czy opcja zagraniczna, czy kompletnie nie ma to żadnego znaczenia, liczy, liczą się umiejętności trenerskie?
Wydaje mi się, że, że umiejętności trenerskie to poza wszelką dyskusją, natomiast spojrzenie też na szerszy trochę aspekt piłki w Polsce niż tylko prowadzenie pierwszej reprezentacji. Pierwsza reprezentacja i pierwszy trener, najważniejszy trener w Polsce w danym momencie no, może dużo dobrego zrobić dla, dla piłki, dla popularyzacji, dla szkolenia, dla rozwoju. Pod tym kątem na pewno prezes Kulesza też, też analizuje rynek i jak wszyscy wierzę, że wybierze najlepszą opcję.
Wracając jeszcze na koniec do, do Rakowa Częstochowa i pańskiej pracy w Częstochowie, wyobraża pan sobie taki spokój na wiosnę, że będzie spokojne punktowanie, raczej nikt tam z, z dołu nie podskoczy, żeby, żeby do końca bić się o mistrzostwo, czy, czy jednak no, nawet nie może sobie pan pozwolić na takie myślenie, żeby troszeczkę nie wiem, pychy albo, albo zbytniej pewności siebie się w to wszystko nie wkradło. Jakie pan ma podejście i jakie podejście pan też chce wpajać w swoich piłkarzy?
Nie zastanawiam się nad czymś, co trudno w ogóle przewidzieć.
Ale ta przewaga jest spora jak na polskie, jak na polskie warunki.
To nie ma żadnego znaczenia, jaka jest przewaga, bo my nie patrzymy na przewagę, tylko patrzymy na to, żeby się rozwijać, że przed nami nie jest pół roku, tak, przed zawodnikami nie jest pół roku grania, tylko kolejne sezony kariery i trzeba po prostu z tych karier wycisnąć maksa, a nie patrzeć na to, że tu mamy trzy, dziewięć punktów i tu wygramy, tu przegramy, ci zremisują i to nam da mistrzostwo, bo to, to nie ma, tak, ta kalkulacja może, a najczęściej pewnie tak bywa, że nikt nie przewidział tego, jak to będzie wyglądało, można wyrzucić do śmieci, więc znowu po co tracić na to czas i zajmować się czymś, co może się w ogóle nie wydarzyć. Czy nie lepiej przygotować się, tak, rozwijać codziennie, żeby, żeby być lepszym, żeby mieć lepszy zespół, żeby klub się rozwijał, na tym się skoncentrować, niż liczyć punkty i zakładać, będzie łatwo, będzie niedobrze, mamy dziewięć punktów. Ci mają trudny terminarz, grają na wyjeździe, no to, to dla mnie jest bez sensu. Nie tracę na to czasu.
Czego panu życzyć w tym nowym roku? Mistrzostwa Polski czy, czy, czy dalszego progresu w takim, w takim tempie, który pan utrzymuje od lat?
Przede wszystkim zdrowia, bo, bo bez tego jest ciężko i zdrowia dla wszystkich, tak? Przede wszystkim zawodników, bo jeżeli mówimy o celach sportowych, to oni je mają realizować, bez tego, bez tego będzie, będzie trudno. Wydaje się, że ten czynnik mocno zdecydował o tym, co się działo w zeszłym sezonie w tej końcówce i chciałbym, żeby, żebym ja, jak i cała kadra i wszyscy byli, byli zdrowi. I ja zresztą, tak jak mówię, no, powinniśmy sobie poradzić, bo wiem, jak pracujemy i co robimy codziennie.
A zatem zdrowia, jeszcze raz zdrowia, tytułu Mistrza Polski, dalszych sukcesów, progresu takiego jak pan utrzymuje w ostatnich latach. Serdecznie w nowym roku życzę.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego dla pana, dla wszystkich słuchaczy, kibiców w nowym roku, pomyślności, no i żeby, żeby nas, nam ten kryzys odpuścił.
My wciąż czekamy na selekcjonera, tymczasem nowego doczekali się już Albańczycy, nasi rywale w tegorocznych eliminacjach Mistrzostw Europy. Został nim Brazylijczyk Silvinho, który zastąpił doświadczonego Włocha Eduardo Reje. Silvinho to były piłkarz między innymi Arsenalu i Barcelony. Doświadczenie trenerskie zbierał głównie w ojczyźnie. Ostatnio prowadził Corinthians, a wcześniej Olympique Lyon. Oprócz Albanii rywalami reprezentacji Polski będą również Wyspy Owcze, Czechy oraz Mołdawia. W dzisiejszej kronice to już wszystko. Dziękuję za uwagę, życząc spokojnej nocy.
Kronika sportowa.
Polskie Radio.
Autopromocja.